Chłopiec i jego czteronożny przyjaciel. Nikodem był małym chłopcem, który bardzo chciał mieć psa. Uwielbiał bawić się ze zwierzętami i marzył o tym, żeby mieć własnego przyjaciela na czterech łapach. Niestety, jego rodzice nie chcieli się zgodzić na jego prośbę. Twierdzili, że jest za mały i nie poradzi sobie z opieką nad psem. Mówili, że pies to duży obowiązek, który wymaga czasu, pieniędzy i odpowiedzialności. Nikodem nie rozumiał ich argumentów i czuł się smutny i samotny. Codziennie wracając ze szkoły, Nikodem mijał bezdomnego kundelka, który siedział pod płotem na skraju miasta. Piesek był brudny, chudy i wystraszony. Nikodem zawsze miał dla niego kanapkę, której specjalnie nie zjadał w szkole, żeby nakarmić kundelka. Piesek z początku był nieufny i uciekał przed Nikodemem, ale z czasem zaczął się do niego przyzwyczajać i machać ogonem na jego widok. Nikodem nazywał go Burek i mówił do niego jak do przyjaciela. Opowiadał mu o swoich problemach w szkole, o swoich marzeniach i o tym, jak bardzo chciałby go zabrać do domu. Pewnego dnia, gdy Nikodem wracał ze szkoły, zauważył, że Burek nie siedzi na swoim miejscu. Zobaczył go leżącego na poboczu drogi, całego we krwi. Obok niego stał samochód, z którego wysiadł jakiś mężczyzna. Nikodem podbiegł do pieska i zobaczył, że ma ranę na boku i ledwo oddycha. Mężczyzna powiedział, że niechcący go potrącił i że nie ma czasu, żeby się nim zająć. Nikodem poczuł gniew i smutek. Nie mógł zostawić swojego przyjaciela w takim stanie. Wziął go na ręce i pobiegł do domu. Próbował ukryć pieska przed rodzicami, ale nie było to łatwe. Musiał go schować w swoim pokoju, pod łóżkiem lub w szafie. Musiał też znaleźć coś, czym mógłby opatrzyć jego ranę i coś, czym mógłby go nakarmić. Nie miał pieniędzy, żeby kupić lekarstwa lub karmę dla psa, więc musiał się ratować tym, co znalazł w domu. Użył waty i bandaża, żeby zatamować krwawienie. Dał mu trochę wody i mleka, żeby ugasić pragnienie. Podzielił się z nim swoim obiadem i kolacją, żeby dać mu siłę. Przez pierwsze dni Nikodem udawał, że wszystko jest w porządku. Chodził do szkoły, odrabiał lekcje, rozmawiał z rodzicami. Ale w głębi duszy martwił się o Burkę. Nie wiedział, czy jego stan się poprawi, czy będzie żył. Nie wiedział też, co zrobi, gdy rodzice odkryją jego tajemnicę. Bał się, że zabiorą mu pieska i oddadzą go do schroniska lub weterynarza. Bał się, że straci swojego jedynego przyjaciela.
Jednak nie mógł długo ukrywać prawdy. Pewnego wieczoru, gdy Nikodem był w swoim pokoju, usłyszał, jak jego mama krzyczy z kuchni. Szybko wyszedł zobaczyć, co się stało. Zobaczył, że Burek wyszedł z jego pokoju i wszedł do kuchni, gdzie jego mama gotowała obiad. Piesek był głodny i chciał coś zjeść. Mama Nikodema zobaczyła go i zaniemówiła z przerażenia. Zapytała Nikodema, skąd się wziął ten pies i co on robi w ich domu. Nikodem nie wiedział, co powiedzieć. Spojrzał na Burkę i zobaczył, że ma smutne oczy i trzęsie się ze strachu. Spojrzał na mamę i zobaczył, że ma zły wyraz twarzy i unosi rękę, jakby chciała uderzyć pieska. Nikodem stanął między nimi i objął Burkę. Powiedział, że to jego pies i że go kocha. Powiedział, że znalazł go na ulicy, że był ranny i że chciał mu pomóc. Powiedział, że nie chciał nikomu zrobić krzywdy i że przeprasza za kłamstwo. Mama Nikodema była zaskoczona i zła. Nie mogła uwierzyć, że jej syn zrobił coś takiego. Powiedziała, że nie mogą mieć psa w domu, że to niebezpieczne i niehigieniczne. Powiedziała, że muszą się go pozbyć, że nie mają na niego miejsca ani pieniędzy. Nikodem zaczął płakać i błagać, żeby nie zabierali mu Burkę. Powiedział, że to jego najlepszy przyjaciel i że nie może bez niego żyć. Powiedział, że zrobi wszystko, żeby się o niego zatroszczyć, że będzie go karmił, wyprowadzał i bawił. Powiedział, że jest gotowy na to, żeby być odpowiedzialnym za swojego psa. W tym momencie do kuchni wszedł tata Nikodema. Zobaczył, co się dzieje i zapytał, o co chodzi. Mama Nikodema opowiedziała mu całą historię i poprosiła go, żeby pomógł jej rozwiązać problem. Tata Nikodema spojrzał na Burkę i zobaczył, że ma bandaż na boku i że wygląda na słabego i smutnego. Spojrzał na Nikodema i zobaczył, że ma łzy w oczach i że trzyma pieska mocno przy sobie. Spojrzał na mamę i zobaczył, że ma zmartwioną minę i że nie wie, co zrobić. Tata Nikodema pomyślał chwilę i podjął decyzję. Powiedział, że nie mogą zostawić Burkę na pastwę losu, że muszą mu pomóc. Powiedział, że zabiorą go do weterynarza, żeby sprawdził, czy nie ma żadnych chorób lub pasożytów. Powiedział, że kupią mu karmę, miskę, smycz i zabawki, żeby miał wszystko, czego potrzebuje. Powiedział, że pozwolą Nikodemowi zatrzymać Burkę pod warunkiem, że będzie się o niego dobrze opiekował i że nie będzie zaniedbywał swoich obowiązków w szkole i w domu. Powiedział, że to będzie dla Nikodema lekcja.